Jesteś?
Jestem.
Ogień, kur... Dzień dobry, witam serdecznie. Będąc w podróży, bardzo ważną kwestią jest dbanie o, o witaminy, więc tutaj tabletka witaminowa. Pi, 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 bo leci.
A, pięknie.
O Jezu.
Jezu, świńsko, ale
Życie na fitnessie, no ale to będzie tak na kanale dodam.
nie wiedziałem, że to tak wygazuje.
No trudno.
Nie, dużo nie poleciało.
Ale?
Można było nalać tylko tyle piwa i byłoby dobrze.
No dobra. Także witam serdecznie, kolejny dzień w Zadarze.
Ale jest z witaminą C.
Pomału. Koleżka witaminy, ja również, yerba mate.
No kurwa.
Chciałbym wam dzisiaj przybliżyć co nieco ceny w, w Chorwacji. Czy nadal jest drogo, czy jest tanio, czy jest tak jak u nas. I zaczniemy od tego, od bananów, bo są jako pierwsze. dziesięć kun. Żeby łatwiej było zrobić przelicznik. dziesięć kun to sześć złotych. Czyli zaczynamy. Zobaczcie, banany dziesięć, mango dziesięć, czyli mango taniej jak u nas. Banany drożej. Dalej. Pomarańcze trzynaście dziewięćdziesiąt. Podaję w kunach, bo łatwiej mi powiedzieć w kunach niż to przeliczać. No jak mówię, sześćdziesiąt procent, czyli na pół i, cio-, i trochę. Chciałem powiedzieć ciutkę. Tak wyglądają na razie kwestie owoców. Zobaczymy jeszcze e, warzywka. Pomidory dziesięć, czyli sześć złotych.
Jeśli jesteś na promocji, to są ceny takie jakby u nas zbliżone do naszych.
No mniej więcej, jeżeli tak, tak, tak jak tu mówi Krystian, jeżeli coś jest na promocji, to mniej więcej wychodzi tak jak u nas normalnie.
No w przypadku czekolady na przykład Milki Oreo, no to cena jest taka sama.
Idziemy na, na, inny, na inny dział. Słodycze. Milka, nie wiem ile kosztuje w Polsce, chyba około dziesięć złotych. Tu wychodzi koło trzynaście czternaście. Yy, tak jak mówię, na pół i trochę trzeba dodać. Czekolada, słodkie. Niektóre idzie kupić dość tanio, pięć, czyli to jest jakieś dwa osiemdziesiąt. Pozostałe są ciut droższe. Przechodzimy na kolejny, na kolejną kategorię. Alkohol. To jest chyba najtańszy. Ożujsko siedem, czyli prawie cztery złote. Karlowaczko też siedem. W większości kosztuje mniej więcej osiem dziesięć. Na plaży około dwudziestu pięciu. Karlowaczko zero procent. Przepraszam, siedem dwadzieścia dziewięć, czyli też koło chyba czterech złotych. Dobra, zobaczcie mięso. Niektóre są na promocji, więc to jest powiedzmy za hamburgery, ale pewnie data jest do jutra albo do pojutrze, bo to już się nadyma. dwadzieścia, czyli dwanaście złotych za paczkę.
Antyperspiranty to mniej więcej około piętnaście złotych wychodzi za sztukę, więc chyba drożej jak u nas. Czyli mniej więcej, moim zdaniem, wszystkie produkty, które tutaj są, prawie wszystkie, to tak jak w Polsce jest cena, to dodajcie do tego jakieś dziesięć do piętnastu procent i mniej więcej wszystko wyjdzie bardzo podobnie. Czyli jest drożej nawet w sklepach takich większych markecikach. Monster Energy Drink wychodzi około ponad osiem złotych, więc drogo. Dobra, już wiem, jak to obsługiwać. Dawaj, nakładź, no ile waży arbuz? Ło, dziesięć kilo, ty, dziewięć, osiem,
zero, osiem, pięć, osiem.
ty, dwadzieścia kun, to dziesięć złotych.
jedenaście, dwanaście złotych.
dwanaście złotych. Co, chcesz go brać?
I waży ile?
No dziesięć kilo. No złotówkę za złoty dwadzieścia za kilogram.
No oczywiście, że bierzemy, przecież nas stać.
<laughs> Patrzcie na to, zupki chińskie na przykład takie sześć złotych, więc bardzo dużo. Dodatkowo takie sosy one w Polsce kosztują chyba pięć sześć złotych. Tu kosztuje mniej więcej około czternaście. Barbecue dwadzieścia pięć. Tutaj kun, więc też wychodzi jakieś czternaście złotych. A więc zrobiliśmy zrobiliśmy zakupy. Wyszło dość, dość spoko, mniej więcej chyba sześćdziesiąt złotych na dwie osoby. Praktycznie na cały dzień jedzenia. Na dzisiaj, na obiad, na kolację, jutro na śniadanie, więc jest bardzo przyzwoicie. Jeżeli jest opcja gotowania w Chorwacji, to gotujcie. Zaraz coś powie, o kurwa, cebula je w ogóle, ale mam to w dupie, bo zazwyczaj dziewięćdziesiąt przypadków jem, na restaura- jem w restauracjach, jem na mieście, jem w knajpach, na street foodzie. Teraz mam ochotę gotować, bo nie jestem w stanie najeść się jedzeniem na zewnątrz i jest zbyt drogie. Byliśmy w knajpie, która jest polecana jako jedna z tańszych, ćevapi, zwykła bułka z kotletem, bez żadnego sosu, bez żadnych warzyw, trzeba wszystko dokupować. dwadzieścia pięć złotych, zjadłem jedno, byłem, byłem głodny. Jeżeli miałbym trzy razy jeść w ciągu dnia coś takiego i nie dojadać, to, to nie ma sensu w ogóle, więc jak macie możliwość w Chorwacji sobie coś ugotować, warto. Wiadomo, zaraz coś powie, po to jedźcie na wakacje, żeby, żeby gdzieś tam jeść na mieście, ale nie porównujmy, proszę was, wakacji takich tygodniowych do kilkutygodniowego tripa. Słuchajcie, właśnie podejmujemy najgłupszą decyzję, w sensie najbardziej skomplikowaną. Od, od wczoraj, od godziny, nie wiem, popołudniowych stwierdziliśmy, że gdzieś polecimy, kupimy bilet, bo to już nie warto siedzieć tutaj. Czy warto w tym Zadarze siedzieć, bo jest bardzo fajnie, sympatycznie, jest ciepło, praktycznie nic nas nie kosztuje tutaj życie. A to już jutro czy pojutrze może?
Jutro.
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 I, i mieliśmy już jutro lecieć do, do Mediolanu.
Żadnej przygód.
Później stwierdziliśmy, że a może do Dubrownika. A później stwierdziliśmy, że z Mediolanu może do Lizbony.
A później stwierdziliśmy, że może z Mediolanu do Grecji, albo z Mediolanu do gdziekolwiek, gdzie będzie tanio. Ale okazało się, że latają tylko Ryanairy. A jak mam duży plecak, to z nim nie wejdę. Trzeba dokupić dodatkowy bagaż, albo jakieś tam pierwszeństwo wejścia na pokład. I tak skaczemy jak durnie z miejsca na miejsce. Wczoraj tak było. Dzisiaj wstaliśmy rano i mówię, dobra, kupuję bilet. Odpalam, odpalam, tutaj coś robimy. Mówię, dobra, idziemy biegać, zresetować głowę. Poszliśmy biegać. Za chwilę mówię, dobra, zjedzmy śniadanie, to się człowiek gdzieś tam yy, ogarnie. Śniadanie, prysznic i mówimy, dobra, bukujemy. Znowu dwadzieścia minut straty, nic nie zrobiliśmy. I mówimy, dobra, robimy się głodni, trzeba zrobić obiad, zrobić zakupy. I znowu, podczas obiadu też zaczęliśmy szukać biletów. Po obiedzie nam się znowu nie chciało i znowu nie wiedzieliśmy, co ma robić. Już jest godzina dwudziesta i, i nadal nie wiemy, co, ma ro- co mamy robić. I już nas tyle brakowało, żeby kupić bilet do Mediolanu. I, a jednak zmieniliśmy zdanie. Ale nie powiem wam, gdzie lecimy, więc... No, a może w ogóle nie lecimy. A więc została podjęta decyzja. Przed chwilą kupiliśmy bilet i jutro mieliśmy opuszczać Zadar, ale nie, nie opuszczamy, bo tu jest bardzo fajna rodzinna atmosfera i stwierdzamy, że jest smacznego. Jest bardzo tanio, jest bardzo tanio i, i fajnie, i ciepło, i prawdopodobieństwo, że znowu będzie taka pogoda gdzieś tam, nie wiadomo. Ładna torebeczka różowa, wiem. Yy, no, to tyle. Także <laughs> nie wiem, ale, ale będzie fajnie. Jak, jak mi jest dobrze, to mam nadzieję, że wam również. A, i pamiętajcie, klikajcie subskrypcję, bo warto. A to już czuję, że ten trip się rozkręci <laughs> i się trochę przyciągnie. Jutro miał się skończyć oficjalnie, ale lecimy. Oczywiście mamy tutaj darmowe rowery, więc idziemy sobie na miasto. Jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia trzy. Jedziemy zobaczyć, czy są jakieś ładne dziewczyny. Zajechaliśmy na stację, musimy sobie tutaj troszkę powietrza dać, bo było mało. Ogólnie rowerki, powiem wam, bardzo spoko. W porównaniu do tego mojego, który mam w demie z koszyczkiem, to jest o wiele lepszy. I powiem wam, tutaj doszliśmy do wniosku, że tyle, ile tu płacimy za mieszkanie i ile nas wychodzi jedzenie, to można byłoby tu przyjechać na dwa miesiące i robić sobie formę. Czyli wiecie, temperaturowo jest praktycznie idealnie. Wstajemy sobie rano, biegamy, później jakieś pływanko, plaża, zdrowe jedzenie, rowerek, dziewczyny i, i tak sobie można żyć. Ale niestety to tak tylko możemy sobie pogadać.
No dobra, słuchajcie, krótka przerwa, jeździmy sobie. Dzisiaj jest ciut więcej ludzi jak, a, jak ostatnio. Jesteśmy na promenadzie, tam jest więcej ludzi. Ale biorąc pod uwagę to, że jesteśmy dzisiaj jakieś dwie godziny wcześniej jak ostatnio, to nie ma co się dziwić. Pojedziemy kawałek jeszcze, zobaczymy co, zobaczymy co się dzieje. Coś tu ponagrywam. To bardziej rodzina, w sensie rodziny. Tutaj głównie widzę przyjeżdżają gdzieś tam z dziećmi sobie spokojnie, bez jakiejś grubszej imprezy. Jakbyście chcieli imprezować, to bardziej na południe, czyli Split, Makarska. Tutaj jest fajnie. Jak chcecie odpocząć sobie bez jakichś hucznych imprez, polecam, tak mi się wydaje. Jestem już tu parę dni i czuję się tu bardzo dobrze, więc zobaczcie, tu jakieś trampolinki, tam sobie ktoś skacze. Tutaj sobie chodzą, trochę Polaków też jest. Jak któryś Polak siebie widział na nagraniu, to dajcie znać. Albo mnie gdzieś widział, to też spoko. Jedziemy jeszcze dalej sobie. Zobaczcie, tak to wygląda. Fajnie, fajnie, pomału. Dzisiaj ciut więcej osób. Ale tak czy nadal jest okej. Tu się ludzie w ogóle pokładli, patrzcie na to. <laughs> Kurwa, jakby nie żyli. Się położyli, żeby posłuchać tej pięknej muzyki. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Słuchajcie, jest trochę lipa. Wróciłem z roweru, jest dwudziesta czwarta. I okazało się, że nie mam klucza do szafki, w której zamknąłem laptopa i inne rzeczy. Na szczęście jutro nigdzie rano nie muszę jechać. Ale nie wiem, czy jest prawdopodobieństwo, że pani z hostelu ma klucz zapasowy. Kurczę. Schowałem go w kieszeń, w spodnie i mi wypadł. Jadę szukać. Bieganko trzeci dzień z rzędu. Jest solidnie. Dzisiaj jest trochę chmur, więc jest kompletnie pusto. Zobaczcie, nikogo nie ma. Ani jednej osoby na plaży, na wybrzeżu.
Tu gdzieś jest cykada. I była dość głośna, ale jak podszedłem, to już jej nie słychać. Huh. Trzeci dzień pod rząd bieganka. Tak, forma jest słaba, ale jest jakby kolejnego dnia jest ciut dalej, ciut dalej. To nie są jakieś nie wiadomo jakie e, dystanse do zrobienia, ale jest bardzo spoko. Dodatkowo jest trochę euforii, bo mówiłem wam wczoraj, że miałem lecieć gdzieś tam, a lecę gdzie indziej. W sumie jadę i dzisiaj wstałem rano i jednak podjąłem kolejną jeszcze inną decyzję, dość mocno spontaniczną. Kupiłem jeszcze kolejny bilet i aktualnie podróż się trochę przyciągnie, więc jestem mega zadowolony. Tak jak mówiłem wcześniej, miałem już wracać, ale tak się ułożyło, że jest ok, wy te reklamy oglądacie. Wpadło, że tak powiem, parę dolarów więcej. Ja stwierdziłem, że brakowało mi tej podróży, pomimo iż budżet był o wiele mniejszy, to myślę, że jakieś jeszcze spokojnie tydzień ta podróż się przeciągnie na pewno. Jak nie więcej jak tydzień. Więc dzięki, że jesteście. Cieszę się. Poza tym dzisiaj widziałem uśmiech na twarzy tej kobiety, która udostępnia nam ten, ten hostel. Jest zadowolona, że wielu z was bezinteresownie pisało do niej, e, lajkowaliście jej zdjęcia na, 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 na tym, na Instagramie, pisaliście wiadomości prywatne, komentarze, że jesteście tutaj ode mnie, że z chęcią odwiedzicie e, Chorwację, przybyło jej trochę lajków, ona jest zadowolona. Sezon jest pusty i nie ma co ukrywać, że może być ciężko, ale jest zadowolona, że ktokolwiek jej stara się pomagać bezinteresownie, tak jak mówię. E, po prostu tak w tym hostelu mieliśmy spać, a dostaliśmy jakąś tam zniżkę. I nam jest miło, jej jest miło, my się czujemy jak w domu. Ona mówi, żebyśmy zostali jeszcze dłużej, bo i tak nikogo nie ma, chciałaby z kimś porozmawiać. Także na przyszły sezon, jak będziecie, śmiało mogę wam zarekomendować to miejsce, bo na bookingu osiem przecinek siedem to bardzo wysoka nota, sto metrów nawet nie, od plaży, więc warto, a ja biegnę dalej. Tak dzisiaj wygląda zachmurzone niebo, dopiero dzisiaj pierwszy raz będę latał dronem, ponieważ było dość wietrznie, nie chciałem, żeby coś tam się stało. Szkoda, będą te ujęcia nie aż tak ładne, słoneczne, jak być powinny, ale będzie satysfakcja. Dodatkowo dzisiaj chciałbym przełamać kolejną barierę swoją psychologiczną, e, czyli złamać trochę mój lęk wysokości. Skakałem wczoraj ze skałek, nie było to tak wysoko, jakbym chciał. Dzisiaj będę podjeżdżał pod skałkę mniej więcej wysokościową sześć metrów, więc oby się udało. Wczoraj skakałem z mniej więcej czterech, trzy i pół, cztery metry. Dzisiaj będzie mniej więcej pięć i pół, sześć metrów.
Ale się jaram, że ta podróż będzie dłuższa i odwiedzę te kraje, które zawsze chciałem odwiedzić. Może kilkoro z was już się domyśla, ale nic nie mówię. Ostatni dzień, pora wyjaśnić parę nieścisłości. To jest Krystian, nie przedstawiałem go wcześniej. W ogóle to jest ten gość, który na pierwszym odcinku e, tutaj w Chorwacji napisał do mnie na Instagramie.
Siemano.
Też ściągnę. <laughs> Napisał do mnie na Instagramie: Polo, wpadaj, gdzieś tam tutaj jestem w Zadarze. Wpadłem tu.
Ja byłem wtedy w Splicie, napisałem ci, wpadaj do Splitu.
Tak, on był w... Tak, dobra, on był w Splicie, ja napisałem, że ja do Zadaru, więc on przyjechał też do Zadaru i ogólnie miał wyjeżdżać. Miał wyjeżdżać z...
Właściwie miałem wyjeżdżać tydzień temu, ale chyba będzie jeszcze dwa tygodnie w podróży.
No i tak go przekonałem, mówię, dawaj pojedziemy tu, dawaj pojedziemy tu. No i nie pojechał do domu, został ze mną tutaj parę dni więcej w hostelu w Zadarze. I dzisiaj, wczoraj zabukowaliśmy bilety do kolejnej miejscowości, do kolejnej, nie będę mówił gdzie. I dzisiaj rano zabukowaliśmy jeszcze kolejny, więc minimum e, tydzień lub półtorej. Tutaj Krystian jeszcze będzie się pojawiał na,
Niestety lub niestety.
na filmach, ale jest bardzo sympatyczny. E, nie psuje tutaj nic w filmach, więc jest ok. Podam jego Instagram. E, dziewczyny jest wolny, więc jak e, byście tam chciały, sobie kliknijcie. Albo chcecie zobaczyć, co wstawia ogólnie na Insta, to wpadajcie. A my idziemy dzisiaj przełamać moją barierę e, trochę wysokich lotów, trochę mentalną, psychiczną, żeby skoczyć z, ze skałki.
Wysokich lotów.
Nie będzie to nie wiadomo jak wysoko, ale tak czy siak idziemy.
Zakończona. Zaraz się obejrzeli.
O, taka będzie miniatura.
Pobierz film.
Czeka, taka będzie miniatura.
Udostępnij film.
Dawaj.
Będzie skakać? Taka będzie miniatura?
Taka będzie miniatura. A więc klasyka, odpaliłem drona, przeleciała mewa, więc stwierdziłem, że zawijka. I teraz, tutaj dla kogoś może nie być wysoko. Tak jak mówię, o, ja nie jestem taki wariat, nie wiadomo jaki, ale tutaj jest mniej więcej od skałek do wody jakieś trzy i pół metra. To jest jako pierwszy. Tutaj sobie możecie zobaczyć mniej więcej. A ta drabinka tutaj jest mniej więcej, nie wiem, metr, ta drabinka wysokości metr siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Tutaj jest dwa i pół na pewno. Tutaj jest około trzech. Tutaj będzie gdzieś ze trzy i pół. Nie wiem, czy to będzie dobrze ee, widać. Tutaj dam dla dam Krystianowi kamerę, on będzie tutaj nagrywał. Skok pierwszy będzie tutaj, a skok drugi będzie na tamtej skale. Nie ukrywam, że jestem trochę zesrany. Tutaj, tak jak mówiłem, jest mniej więcej pięć i pół do sześciu metrów, jak pytaliśmy ludzi. Wiele ludzi stąd nie skacze. Kilka osób wczoraj widzieliśmy, dzisiaj nikogo nie ma. Dzisiaj ogólnie jest mało ludzi na plaży. Więc lecimy. Pierwszy skok.
Już włączony.
Tak?
Leci?
Leci.
Próba pierwsza, trzy i pół metry mniej więcej. trzy i pół metra. Skaczemy. Znowu jest delikatny stresik. Wczoraj już nie było po kilku skokach, ale dzisiaj jest nowy dzień, więc nowy stres, się skacze bez butów. Więc nie jest tak wysoko, czyli no jest trochę, ale wiadomo. Dobra, ogień. Uff. Nie wiem, czy to będzie na kamerze widać ten dystans. Wychodzę z wody i idziemy na drugą skałę.
Jak?
O kurwa, tu się... Tu są chyba jeżo zwierzę.
Dotykasz?
W sensie jeżowce.
No widzisz.
Rzuć mi masło.
<laughs> Jeżo zwierzę. Kurwa.
Rzuć ty. Chyba są, chyba są jeżowce, wiesz?
Są jeżo zwierzę. Trzeba zobaczyć maską. Łap.
O.
Co tam jest?
Tylko, nie? A to nie polecę. Dobra, z drona lipa. Dwa kursy były przed chwilką policji. Poza tym jak odpalam, wieje wiatr. Teraz nie wieje, zaraz będzie znowu wiał. Do tego latały mewy. Plus tu jest lotnisko i wyskoczyło mi e, komunikat, że latam na własną odpowiedzialność, że nie wolno, bo tu jest w pobliżu lotnisko. Idę na najwyższą e, skałę. Krystian powiedział, że nie skoczy, jestem trochę zesrany. No ale nic, założę buty tego w razie gdybym gdzieś, wiecie, e, miał no, dotknąć na przykład o jakiegoś tam jeżowca, czy jakiegoś kamyka na przykład, to w razie czego założę sobie buty, bo, bo, bo trzeba. A ten... To tyle. A tam, gdzie miałem skoczyć wcześniej, jeszcze jest jeszcze ciut wyższy pomiędzy jednym a drugim, to nie skoczyłem i dobrze, bo tam były takie głazy wystające i było płytko. W sensie można było łatwo się zahaczyć, więc... Dobra, łepek właśnie tu będzie skakał. O, ale słońce daje. Nic nie widać. Czekaj, czekaj! Dawaj. Skaczesz? Skaczesz? Yeah. How many meters?
Uh, I think six or
Six? Six? Six or seven? Are you scared or not? You crazy? Let me see. Ah, from which one? From this one. Ah, wait a second, because there's the sun, I don't see anything. One second, please.
Yep, ready? Uuu! Ale wariat, zobaczcie na to, tutaj jest... O kurwa. Tu jest naprawdę wysoko.
Boisz się?
Ej, jebiega, brate.
No Polo. Polo. Twoja kolej. No co jest? Polo się boi, dzieci się nie boją. Polo się boi. Piszcie w komentarzach. <laughs> Czy się bał, czy nie. Dawaj. Wiesz, wiesz co będą pisać?
No skocz, cwaniaczku.
Ja skoczę zaraz.
Nie skoczysz. Dawaj ty pierwszy.
Skoczę za chwilę. No nie, bo już masz buty, już ubrałeś.
No daj ci dam.
Nie no, już skaczek teraz jesteś.
A skoczysz pierwszy?
Nie, bo już jest jedno ujęcie i nie umiem wyłączyć nagrywania. Lecisz.
Ja pierdolę, chłopie, to jest kurwa siedem metrów.
Polo się boi. Pisz, piszcie w komentarzach hashtag Polo się boi. Dlaczego nie skaczesz?
Jestem ciotą. Kurwa, tu jest wysoko. Stary, to jest... Ja pieprzę, przecież to jest tak wysoko. Stąd skoczę.
No to dawaj.
Nie.
Nie wiem, czy mam kontynuować ujęcie.
Nie, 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 YouTube channel. A pierdolę, to przecież tu nie wejdę. Przecież tu nie wejdę, chłopie. From here is safe? Nie no kurwa, chłopie, zobacz jak to wygląda.
To jest walka ze samym sobą. <laughs> Stoimy tutaj już dziesięć minut. Wczoraj już tutaj byliśmy, no jednak jest bardzo wysoka, aparat w ogóle tego nie oddaje. A do kogoś, kto ma problemy z lękiem wysokości, to jednak może być coś wielkiego.
Let's go.
Jest.
Ready? Okay. One, two, three.
Let's go!
Kurwa!
Wow, ale powiem ci uczucie. Kurwa solidne.
Pięknie.
No. Thank you.
Pięknie i bardzo wysoko.
Jesteś?
Jestem.
Ogień, kurwa. Co tam, mordzia? W porządku?
Yeah. Ah.
All good?
English?
English, all good?
Yeah, absolutely.
That's cool.
Okay.
Where you from?
You, I'm from Croatia.
What's that? No, I'm good. Thank you so much.
That's a, that's a, that's a some fine piece of shit, you know.
No, I'm good. Give him.
If, if you're in Croatia, you, you, you know, it's
Because we are from Poland, so we have enough.
Gościu nam to jakieś gówno próbuje wcisnąć.
From Poland.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
No.
Ostatni właśnie zachód słońca przed chwilą był tutaj w tym pięknym miejscu. No i jestem zadowolony z tego, jak to wynikło, że spędziliśmy więcej czasu. Tam gościu w ogóle jakieś gówno próbuje wcisnąć, jakiś kurwa kiepski weed, a tam obok stoi e, patrol policji, wie, no, trzoda straszna, tu chodzi, że nam coś tam próbuje wcisnąć. E, wracamy do hostelu. No to rano wyjeżdżamy. Dzisiaj jeszcze zostało nam pakowanie, naładowanie sprzętu. Yy, I tak to będzie wyglądało. Tak jak mówiłem wcześniej, Krystian będzie ze mną na jeszcze mniej więcej kilku filmach. Jestem w ogóle, a nie powiedziałem, jestem w ogóle zajebiście zadowolony z siebie, że złamałem tą, tą bari- tę barierę, którą, e, którą można powiedzieć miałem w głowie. No było wysoko, sprawdziłem tak mniej więcej, plus minus, jak mogło być wysoko wchodząc po skałkach. Zaznaczałem sobie na wysokości głowy, wiecie, powiedzmy, no nie wiem, metr osiemdziesiąt parę, metr dziewięćdziesiąt, e, mniej więcej około sześciu metrów, więc wysoko, faktycznie było wysoko. Myślałem, że jest pięć i pół, sześć, faktycznie jest sześć. E, chłopaczki mówili, że może być sześć i pół, siedem, ale raczej nie, jest około sześciu metrów. Jestem mega zadowolony, że udało mi się złamać kolejną barierę. Podchodziłem trzy dni, można powiedzieć, do tego, najpierw z małego, wyższego, wyższego, ale w końcu się udało. Wracamy do hostelu. Kończy się dzisiaj nasza przygoda w, w Zadarze. Gdzie będziemy jutro? Zobaczycie na, na kolejnym, na kolejnym filmiku. Żegnam się z wami, bawcie się dobrze. Pamiętajcie, jak jeszcze nie subskrybowaliście, zróbcie to, ważna sprawa. Obejrzyjcie reklamy, dajcie lajka, napiszcie komentarz. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't.